Radio, którego już nie ma.
Radio, którego już nie ma.
Zapraszają Wiktor Niedzicki i Jarosław Juszkiewicz.
Wie pan, tak myślę sobie w ogóle, jak to wyglądało, bo powiedzieliśmy o tym początku, jak się trafiało do radia. No właśnie, a jak się wchodziło do radia? Bo to, to też jest ciekawostka. Przecież radio było obiektem strategicznym, wobec czego była straż przemysłowa wyposażona, znaczy Bogiem a prawdą nosili kabury. Ja potem dowiedziałem się, że oni tam w środku mieli zwykle kamień, no żeby broń Boże nie kusić jakimś pistoletem nie wiadomo kogo, no ale wyglądali bardzo poważnie, mieli te kabury, prawda, czapki, no cały ten rynsztunek i byli bardzo skrupulatni. Notabene z tą strażą też mi się kojarzy, no trudno powiedzieć, że anegdota, w której straż występuje niejako na marginesie. Otóż, jak byłem tylko na samym początku, ja niewiele osób, w ogóle prawie nikogo nie znałem z radia, no z tego, no jak poznać? No to w takim razie ja się wybiorę na zebranie ówczesnych związków zawodowych, były wybory, no myślę, że poznam ludzi. No jestem na tym zebraniu, przemawia pani dyrektor biura socjalnego, pani Tałachowa. No, jakaś kobieta wychodzi, coś tam opowiada. I w pewnym momencie ja słyszę, że ona mówi, że w tej stołówce na Myśliwieckiej, stołówka na Myśliwieckiej mieściła się w suterenie, miała tam chyba z sześć czy osiem takich małych stolików. W tej stołówce na Myśliwieckiej rocznie ginie zastawy stołowej i garnków za trzysta tysięcy złotych. No towarzysze, jak może być dobrze, jak tyle ginie? Jednej rzeczy mnie na fizyce nauczono dobrze, że szybko szacowałem coś. Myślę sobie, zaraz, chwileczkę. Codziennie ginie za tysiąc złotych talerzy, sztućców i wszystkiego? A jak to jest? Ja siedzę obok mnie taka pani w takiej w rudej fryzurze, potem się okazało, że to była peruka. I pytam, proszę pani, czy pani słyszała to samo? Tak, a co ta pani powiedziała? No mówię, no to proszę pana, to niech pan zabierze głos, to trzeba powiedzieć, że to jakiś błąd. No więc ja, grzeczny uczeń, zgłaszam się. Ale zapraszamy tutaj do nas, do prezydium, proszę powiedzieć, co tutaj was gnębi. No więc mówię, że ta pani to powiedziała przed chwilą, że te trzysta tysięcy tam ginie. Jak to jest? To przecież, a wtedy proszę pamiętać, że talerz kosztował może ze dwa złote, sztućce pewnie po złotówce były, no mniej więcej tego rzędu. Ja mówię, są strażnicy przy wejściu i codziennie wynoszą skrzynie zastawy stołowej i garnków? To co robi ta straż?
O.
Piorun trafił całe prezydium. Kolory mieli, no buraczkowe to mało.
Dziękujemy, dziękujemy, idźcie już sobie. No dobra, poszedłem sobie. Usiadłem na miejscu, skończyło się zebranie, znowu wsiadłem w autobus, pojechałem na Myśliwiecką, bo zebranie się odbywało w centrali tam Malczewskiego, jak to dzisiaj się mówi, na Malczu. Idę sobie od tego przystanku, patrzę w oknie, mój naczelny też koloru dojrzałego buraka i wygraża mi pięścią.
<laughs> Już wypatrywał pana z daleka.
No, wypatrzył mnie z daleka. No dobrze, idę do niego. Szef wściekły. Co pan, gdzie pan był? No mówię, no na zebraniu związków zawodowych. I co pan tam robił? No, zabrałem głos. Tak, a ja tu mam już zwolnienie dla pana. O, no dopiero zacząłem pracę. I co mnie pan wyrzuci? No co pan głupi? To nie będę pana wyrzucał. No to co? Ma pan wyjechać. No ale dokąd? Gdziekolwiek. Okazało się, że w trakcie jak ja jechałem tym autobusem, to oni zdążyli wrócić na Woronicza, przygotować to zwolnienie, czyli dokument. Kierowca wsiadł w samochód, przywiózł na Myśliwiecką, no i czekało to zwolnienie. A naczelny, który znał to całe kulisy tej władzy, dał mi delegację, podpisał im blanką, mogę sobie jechać gdzie chcę. No pojechałem tam z geologami Sudety, chodziliśmy po, po różnych rzeczach, mnóstwo się nauczyłem wtedy. I wróciłem po jakimś czasie, no jeszcze niech pan gdzieś na trzy dni pojedzie. No jeszcze pojechałem na trzy dni gdzieś, wróciłem, no teraz może pan wracać. Bo on mówił tak, no nie mogę wręczyć temu pracownikowi, on z delegację pojechał, no, no nie mogę mu wręczyć wypowiedzenia. A po tych tam prawie dwóch tygodniach, no już wszyscy zapomnieli, następny podpadł, ktoś jeszcze podpadł i tak jakoś to wszystko się skończyło. Także ze strażnikami to mi się akurat to kojarzy.
Przyschło. Wróćmy jeszcze na chwilę do tej taśmy, bo ja myślę, że to jest, że to jest ciekawy temat, bo taśma po przegraniu, czyli na radiówkę, myśmy mówili radiówka na nią, trafiała na stół montażowy. I to jest też ciekawe miejsce, miejsca, których już nie ma, bo po prostu <laughs> każdy ma komputer i może montować gdzie chce.
Ale zaraz, zaraz, sekundę, sekundę, to ja muszę uzupełnić.
Jakie...
Panie Jarku, bo tak, była ta taśma właśnie zwiana, ale mówiliśmy tu o magnetofonach typu Uher, Nagra, ale przecież y, używaliśmy jeszcze magnetofonów głównie tych stacyjnych właśnie, tych, które odtwarzały te taśmy, te radiówki.
Tak, zgadza się.
Teraz dwa rodzaje, bo były albo te stacyjne do odtwarzania czy do odsłuchu, były telefunkeny, albo jeszcze starsze, już nawet nie pamiętam.
One były z reguły na stanowiskach antenowych, z których odtwarzano.
Tak, ale oprócz tego jeszcze były stanowiska montażowe wyposażone w dodatkowe kółko, gdzie zbierało się wszystkie ścinki taśmy, czyli wszystko to, co nie potrzeba, to się kleiło pracowicie, nie wiem do dzisiaj po co, i to trzeba było oddać, rozliczyć się z tego z odpowiednim archiwum.
No właśnie, montażówki. Tak.
No to przepraszam, to ja panu przerwałem, proszę jechać dalej.
Myśmy mieli chyba, mieliśmy chyba kilometr, nie, to nie było na długość, my chyba mieliśmy godzinę miesięcznie, także to nie było dużo.
I jak się miało znajomości u pań w takim pokoju, gdzie dawano taśmę, to dawały nową, a nie posklejkowaną. Ale ciekawy jestem, czy u was też była bomba do kasowania taśm?
No była, no oczywiście wszędzie była, aczkolwiek ja tylko to raz widziałem, bo mnie to średnio w sumie zainteresowało. Natomiast, natomiast najważniejsze dla nas było, żeby był ten odpowiedni stosunek tych sklejek i tej oddanej taśmy, żeby to się to wszystko było mierzone miarkami, wszystko się sprawdzało.
Tak, zgadza się.
Czy, czy, co prawda ja do dzisiaj nie wiem właściwie, o co tu chodziło, dlatego że tak, z tej taśmy pociętej nie wiem, czy można było coś zrobić, może ktoś to jakoś przerabiał, a z drugiej strony, no nawet gdybym ja tę taśmę, nie wiem, zużył, no przecież makarony z tego nie zrobiłem. No gdzieś zgubiłem na przykład. No, no to co? No to no nic się takiego nie działo.
U nas, u nas obciążali.
Ona do niczego nie, ale do niczego ona nie mogła służyć. No przecież w domu tego nie użyłem.
No to, to jest prawda. Powiedzmy, panie Wiktorze, co to była bomba w takim razie. Ona jest u nas w Muzeum Radiowym. Bomba to była taka wielka skrzynia, tak naprawdę to był elektromagnes. Wsadzało się w szczelinę taśmę w pudle, albo i bez pudła. E, pani naciskała taką wajchę, włączał się taki super dźwięk jak z filmów z lat pięćdziesiątych science fiction, takie mm. I ona wtedy naciskała duży czerwony guzik i było mm.
Tak, i to właściwie wystarczało, żeby skasować taśmy.
I nie dało się odzyskać już tych danych.
No nie, no, no jakby została skasowana, to się nie dało. To był impuls elektromagnetyczny, który po prostu kasował wszystko.
Podkradaliście sobie taśmy, czy nie?
No też różne dziwne rzeczy się działy, no ale to zostawmy już, to, to, to za, za dużo takich przykrych rzeczy.
Montażówki. Wspomniał pan o trzecim kółku, panie Wiktorze. Jeśli można, to się wtrącę, bo czasami tacy bardziej nonszalanccy redaktorzy nie nawijali na trzecie kółko, sądząc, że im się to do niczego nie przyda i wrzucali u nas pod montażówkę. I potem już człowiek siedział po kolana w tej taśmie. Pamiętam, że wysłaliśmy kiedyś, wtedy już trochę awansowałem, na początku lat dziewięćdziesiątych byłem wydawcą programu młodzieżowego, który nazywał się Radio OK. I wysłaliśmy Krzysia, Krzysiu miał na imię ten ów człowiek młody, na lot szybowcem. Wziął ze sobą magnetofon kasetowy i poleciał. No i wrócił z tego nagrania, pytamy jak było, jak było. Mówi, no fajnie, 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 no to zmontuję wam nagranie. No podejrzanie krótka była ta wstawka, bo to było tak, że no tu wsiadamy, tu pan pilot, tu się zapinamy, spadochron, pasy, o, startujemy, piękne widoki i lądujemy. Coś mi tutaj, Krzysiu, nie pasuje.
Coś nie bardzo, to za, za szybko to lądowanie.
Coś tu mało dramatyzmu, tak, ale zobaczyłem, że kolega zostawił po sobie całe kłęby taśmy pod montażówką. No więc wziąłem krążek, zwinąłem co tam było, nie musiałem zbyt wiele sklejać.
No i wtedy dopiero się okazało, koledze zrobiło się natychmiast po starcie niedobrze, więc było słychać dźwięki, kiedy on walczy ze sobą. Było słychać, jak pilot daje mu woreczek foliowy, czy mówi, że gdzieś tam jest. Wszystkie dźwięki fizjologiczne. Pilot, który mówi, panie Krzysztofie, to dobrze, już lądujemy, niech się pan nie denerwuje, <laughs> już lądujemy. Wie pan, co zrobiłem? Oczywiście podle. Wmontowałem, wmont...
Oczywiście pan to udostępnił komuś.
<laughs> Oczywiście, wmontowałem, poszło na antenie. Kolega się do mnie długo nie odzywał, no ale no, ja rozumiem, że można montować materiał, ale nie można zakłamywać prawdy.
No tak, no najważniejsza jest prawda mikrofonu, prawda ekranu. Tak, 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 wiem o tym. Ale wie pan, bo tutaj zaczął pan w pewnym momencie mówić o początku, o pierwszych pracach. A jaka, jakie były pana, nie mówię o radiowych, ale jakie były pana pierwsze zadania?
Mhm.
No przyszedł pan do redakcji, był redaktor, jakiś tam kierownik, no i co panu kazał robić?
Pójść na róg po flaszkę. Młodzi latali wtedy po flaszkę. Przypomnijmy, jest początek lat dziewięćdziesiątych i radio, myślę, że warto o tym wspomnieć, to jest miejsce, gdzie po prostu się żyje, nie tylko się pracuje. Tam się zawiązują przyjaźnie i właściwie większość czasu spędzało się w radiu.
<laughs> Przychodziłem na dziewiątą rano, punktualnie, bo tego szefowa pilnowała, a wychodziłem o dwudziestej trzeciej gdzieś chyba zero zero, dlatego że dwudziesta trzecia dwadzieścia miałem ostatni autobus, którym mogłem dojechać do domu. I tak było przez kilka lat, no bo tak, moja żona też pracowała wieczorami jako pianistka, wobec tego, no to co miałem robić w domu? No, siedziałem w tym radiu tyle, ile się dało. No zresztą dzięki temu się i uczyłem, i, no i, i również znajomości, również, no, no wiele, wiele różnych rzeczy. Życie towarzyskie też kwitło.
Wspomniał pan, przepraszam, wejdę w słowo o bufecie i to jest też miejsce, czy o stołówce, gdzie powstało bardzo dużo fajnych rzeczy.
A oczywiście. To jakich?
Siadało się na przykład i słyszało się różne mądrości kolegów, jak należy nagrywać, czego nie należy robić. Albo powstawały pomysły na audycje i w bufecie radiowym, to już był, to już był schyłek bufetu radiowego, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, z koleżanką Ewą Niewiadomską wpadliśmy na pomysł wspólnego cyklu Podbój kosmosu, nauka czy polityka. I w ten sposób powstał mój pierwszy cykl popularno-naukowy. Właśnie w stołówce to wymyśliliśmy.
No więc, proszę pana, trochę, troszeczkę w moim przypadku było inaczej. Po pierwsze dlatego, że gdy trafiłem do radia, moja szefowa dała mi dwa zadania. Pierwsze zadanie to było takie, że o godzinie dziewiątej zero dwie mam przynieść od pani bufetowej, od pani Zosi. No taka pani miała na pierwszym piętrze, miała takie stanowisko, była kuchenka i ona tam gotowała herbatę. Był jeden czajnik na całe radio. No ona dla wszystkich gotowała tę herbatę. Tę herbatę miałem wziąć na tacę dla wszystkich, dla sześciu pań. Bo ja byłem młody, to się nie liczyłem, było sześć pań, ja tę tacę po schodach miałem zanieść na górę i postawić.
Drugie zadanie to było wyczyszczenie archiwów, które nie były czyszczone od lat chyba pięćdziesiątych, wobec tego no dużo różnych ciekawych rzeczy się tam działo w tych archiwach, ale ja się dużo nauczyłem, no bo dzięki temu nauczyłem się, no jak wyglądają formy radiowe, jak, jak się to pisze, jakie są formaty. No to oczywiście wtedy jeszcze nikt nie mówił o formatach, bo nikomu do głowy nie wpadło, ale no jak się to wszystko robi. Przy okazji to chodzenie po herbatę miało jedną zasadniczą zaletę. Otóż w radiu na Myśliwieckiej była siedziba i studio orkiestry symfonicznej, orkiestry radiowej. To nie była oczywiście ta wielka orkiestra, która jest w Katowicach, ale była właśnie taka orkiestra Polskiego Radia. I tam przychodzili na nagranie najrozmaitsi artyści, aktorzy, śpiewacy. Pamiętam Violettę Villas, która w tych swoich, no dosyć takich ekstrawaganckich strojach przychodziła też na herbatę. No w końcu każdy musi pić. Muzyków, których spotykałem prawie codziennie i z którymi czasem udało się zamienić słowo, oczywiście podczas przerw. Pamiętam Jerzego Połomskiego, pamiętam jak przyjeżdżał Bernard Ładysz, pamiętam no, mnóstwo śpiewaków, artystów, aktorów. I to było też przeżycie, że stykaliśmy się z wielkimi ludźmi, a normalnie podczas dnia słychać było zza ściany właśnie nagrywanie jakiegoś tam utworu symfonicznego. Więc to też nie ma, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Takie właśnie początki, no każdy ma jakieś początki, ale wie pan, jeszcze, jeszcze przy okazji sobie przypomniałem jedną rzecz. Bo tak, te archiwa. Ja powiedziałem, że porządkowałem te archiwa. Wie pan, ileś tam kopii na przykład każdego słuchowiska, każdego felietonu, coś.
Aha.
No to trzeba było oddzielić te kopie, no jedna wystarczyła, po co tyle tego trzymać. Dzisiaj byśmy trzymali to w ogóle w pamięci komputera i nie było problemu. Ale, i tu trzeba wziąć pod uwagę, że przecież wtedy się pisało. Pisało się na maszynach do pisania. Pamiętam, że pierwszą maszyną, jaką miałem w pracy, był łucznik, taki potężny, wielki łucznik, na którym pisywałem, zwłaszcza wieczorami. No, felietony, no to co trzeba było napisać. Mój naczelny lubił chodzić, uwielbiał pracę wieczorami. Wobec tego, wie pan, jak się stuka na tej maszynie, to słychać praktycznie w całym budynku. Wobec tego on kiedyś przyszedł do mnie i mówi tak, kto tutaj tak pisze na maszynie? Ja mówię, ja piszę. A potrafi pan pisać bezwzrokowo? No pisałem bezwzrokowo. U mnie w liceum była nauka maszynopisania, więc się nauczyłem. No niesamowita. A pod dyktando też? No proszę bardzo, wkręciłem papier, proszę podyktować. Ty, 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 ty. O, niesamowite. Jak się okazało, w redakcji na sto parędziesiąt osób, tylko dwie osoby umiały pisać na maszynie, zwłaszcza szybko. To znaczy był doktor Wojciech Marczyk, który był potem w Radiu dla Ciebie, no i ja. No niesamowite. A co robiła reszta? A reszta pisała pracowicie, kaligrafowała na papierze, zanosiła te swoje kartki do hali maszyn. Tam były panie maszynistki, które przepisywały na maszynach.
Potem, ponieważ szybko pisałem, to dostałem taką wielką Erikę, o, jak potężny grzmot, też chyba ważył ze dwadzieścia kilogramów. Były jeszcze I B M-ki z wymiennymi głowicami, ale do tego to nie doszedłem, to tylko sekretarka prezesa miała i sekretarka dyrektora.
Mogła kolory zmieniać.
No, wszystko tam można było czcionki zmieniać, różne rzeczy, ale nie, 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 to było tylko dla, dla wybranych, to, to nie dla takich szaraczków jak ja. No właśnie, a jak u państwa to wyglądało?
Z maszynistkami, no właśnie, z maszynistkami też mam ciekawą historię i, i nigdy jej nikomu nie opowiadałem. Chyba po raz pierwszy ją wyjawię, bo na praktykę przyszedłem w lipcu dziewięćdziesiątego roku, etat dostałem we wrześniu, bardzo szybko. Załatwiła go dla mnie pani <laughs> marszałek Krystyna Bochenek, nieżyjąca już niestety. Ona w ogóle była moim takim dobrym duchem w radiu i wtedy była też szefową tego działu, w którym pracowałem. To był dział informacji, tak się nazywał. I po roku, muszę wyznać ze wstydem, nie wytrzymałem tego tempa. Stwierdziłem, że, że ja po prostu się nie wyrabiam, że poziom stresu jest duży, że mam problemy na studiach, a byłem na studiach dziennych, a jednocześnie na etacie w radiu i że, że mam trochę dość. Przeszedłem rodzaj takiego załamania i poszedłem do pań maszynistek na trzecim piętrze, gdzie teraz siedzę, chyba nawet dokładnie w tym pokoju. No i tam była taka pani maszynistka przed emeryturą już, która bardzo mnie lubiła. Nie, nie wiem dlaczego, ale zawsze jak jej tam nosiłem teksty, to coś miłego mi mówiła. Ja mówię, no, że mam pani, pani Zosiu tekst. No, no dobrze, wkręciła kartkę. Ja mówię, zwracam się z uprzejmą prośbą o zwolnienie mnie z obowiązku świadczenia pracy na etacie aplikanta, czy, czy coś takiego. I ona tam doszła do, do zwolnienia, popatrzyła na mnie i mówi, nie, ja tego nie napiszę. Mówię, no, ale jak? Nie, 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 nie. Ja już widziałem wielu młodych ludzi, którzy, którzy tutaj byli, ty jesteś radiowiec. Nie, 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 ja tego nie napiszę, bardzo mi przykro, jak chcesz to iść do moich koleżanek. Głupio mi było łazić po, po maszynistkach i się prosić, więc napisałem to odręcznie. Pani marszałek, wtedy jeszcze pani redaktor Bochenek, spojrzała na to, powiedziała jej głupiś ty i włożyła to do szuflady, mówi, wkładam to do szuflady, weź sobie dwa tygodnie wolnego i do mnie przyjdź. No i oczywiście po dwóch tygodniach już przeszła mi moja histeria i wróciłem, bo zacząłem tęsknić po tygodniu do radia. Wypominała mi to do końca życia, powiem szczerze. Ostatni raz jak pracowaliśmy w Senacie, i to jest też ciekawa historia, bo po, po roku pracy w Senacie z nią popatrzyła na mnie, mówi, wiesz, rozmawiałem z redaktorem naczelnym radia i oni by bardzo chcieli cię z powrotem. To było po, po tym, jak się y, przewaliły pierwsze rządy Prawa i Sprawiedliwości i się zmienił szef. Ale ty, ty byś nie chciał chyba wracać do radia, nie? Ty, ty, ty w Senacie wolisz pracować. Ja mówię, nie, oczywiście pani marszałek, wolę w Senacie, ale... I ona tylko spojrzała na mnie i powiedziała, do gabinetu, do mnie, już. <laughs> No i w ten sposób wyciągnęła ode mnie, nie musiała specjalnie długo mnie męczyć, że jestem radiowym zwierzęciem. Zresztą, panie Wiktorze, ona też była radiowym zwierzęciem, nigdy się z radia nie wyleczyła, bo prawda jest taka, że jeżeli człowiek złapie tego bakcyla, to już nie ma szans. Po prostu nie ma.